Wyobraź sobie miejsce na świecie, w którym morze jest głównym bohaterem, miejsce otoczone niezrównanym pięknem natury i mające historię pełną wzlotów i upadków, która głęboko odcisnęła się na jego mieszkańcach. Witamy w Nauru, najmniejszej niezależnej republice wyspiarskiej na świecie, kraju, który zmagał się ze znalezieniem swojego miejsca na arenie międzynarodowej. Wybierzemy się w podróż na tę odległą i fascynującą wyspę Pacyfiku, odkrywając codzienną rzeczywistość jej mieszkańców, którzy musieli stawić czoła wyzwania, które wydawały się nie do pokonania. Przygotuj się na zanurzenie w wyjątkowym świecie pełnym kontrastów i wzorowej odporności. Zanim zacznę, chciałbym Cię zachęcić do zasubskrybowania kanału i włączenia dzwonka powiadomień, aby nie przegapić ani jednego filmu. Zrób to teraz i dołącz do naszej społeczności. Geografia i demografia Nauru to maleńka wyspa położona na środku rozległego Oceanu Spokojnego, o łącznej powierzchni zaledwie dwudziestu jeden kilometrów kwadratowych. To niewielkie państwo wyspiarskie położone zaledwie kilka stopni od równika charakteryzuje się ciepłym i wilgotnym klimatem tropikalnym z temperaturami wahającymi się od dwudziestu sześciu do trzydziestu dwóch stopni Celsjusza przez cały rok. Naturalne piękno Nauru jest niezaprzeczalne. Białe piaszczyste plaże i krystalicznie czyste turkusowe wody kontrastują z imponującą barierą klifów, które otaczają większą część wyspy. W głębi lądu rozciąga się wyjątkowy i malowniczy krajobraz z łagodnymi wzgórzami porośniętymi bujną tropikalną roślinnością. Jednakże za tą idylliczną scenerią kryje się mniej idylliczna rzeczywistość, ponieważ większa część powierzchni Nauru uległa poważnej degradacji w wyniku dziesięcioleci eksploatacji górniczej. Pomimo niewielkich rozmiarów, Nauru jest stałym domem dla około dziesięciu tysięcy mieszkańców, rozproszonych wzdłuż wąskiego pasa wybrzeża otaczającego większą część wyspy. Populację tę charakteryzuje szczególna struktura demograficzna, z dużym odsetkiem ludzi młodych i niskim wskaźnikiem urodzeń, co jest wynikiem trudnych warunków życia, z jakimi Nauruańczycy musieli się zmagać na przestrzeni swojej historii. Oprócz rdzennych mieszkańców Nauru, na wyspie mieszka również znaczna liczba pracowników zagranicznych, głównie z innych krajów Pacyfiku, którzy przybyli na Nauru w poszukiwaniu zatrudnienia, szczególnie w sektorze usług i administracji państwowej. Różnorodność kulturowa wzbogaciła dynamikę społeczną wyspy, chociaż stworzyła również wyzwania w zakresie integracji i spójności społeczności. Historia i kultura początki Nauru sięgają tysięcy lat wstecz, kiedy pierwsi osadnicy z Melanezji przybyli na wyspę i założyli stałe osady. Na przestrzeni wieków Nauruańczycy wykształcili wyjątkową kulturę, charakteryzującą się silnymi tradycjami rybołówstwa, rolnictwa i rzemiosła, a także głęboką więzią z otaczającą ich przyrodą.
Spokojna historia Nauru została jednak nagle przerwana w dziewiętnastym wieku, gdy wyspa stała się obiektem kolonizacji i eksploatacji przez obce mocarstwa. Najpierw Niemcy, potem Brytyjczycy i na końcu Japończycy na zmianę sprawowali władzę polityczną i gospodarczą nad Nauru, wywierając swój wpływ na kulturę i sposób życia mieszkańców wyspy. To właśnie w okresie kolonialnym odkryto bogactwo mineralne Nauru, mianowicie fosforany, cenne zasoby naturalne, które stały się osią gospodarki wyspy. Niekontrolowana eksploatacja tego minerału przez mocarstwa kolonialne doprowadziła do niespotykanych dotąd zniszczeń w środowisku, pozostawiając blizny, których skutki odczuwa do dziś ludność Nauru i krajobraz tego kraju. Po drugiej wojnie światowej i uzyskaniu niepodległości Nauru stanęło przed nowym wyzwaniem – odbudową swojej gospodarki i tożsamości kulturowej, poważnie nadszarpniętych przez dziesięciolecia eksploatacji i podporządkowania obcym interesom. Ten proces ponownego odkrywania się i adaptacji, choć żmudny i powolny, doprowadził do powstania kultury Nauru, która łączy tradycje przodków z zagranicznymi wpływami, tworząc wyjątkową i trwałą tożsamość. Struktura społeczno-ekonomiczna, historia społeczno-gospodarcza Nauru pełna jest wzlotów i upadków oraz dramatycznych przemian, ściśle związanych z eksploatacją zasobów naturalnych wyspy, zwłaszcza fosforanów. Przez większą część dwudziestego wieku gospodarka Nauru opierała się niemal wyłącznie na wydobyciu i eksporcie tego cennego minerału, co czyniło go głównym źródłem dochodu i zatrudnienia dla ludności. Jednak zależność od jednego zasobu naturalnego stworzyła poważną lukę, która stała się widoczna, gdy w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku zaczęło brakować fosforanów. Boom fosforanowy zmienił strukturę społeczno-ekonomiczną Nauru, początkowo generując rozkwit gospodarczy, który pozwolił Nauruańczykom cieszyć się wysokim standardem życia i dostępem do nowoczesnych usług i infrastruktury. Jednak to nagłe bogactwo przyniosło ze sobą również wyzwania, takie jak rosnące nierówności, korupcja i marnotrawstwo zasobów. Gdy zagrożenie wyczerpania się zasobów fosforanów stało się realne, Nauru pogrążyło się w głębokim kryzysie gospodarczym, który wpłynął na wszystkie sfery życia ludności. Stopa bezrobocia gwałtownie wzrosła, ubóstwo stało się powszechne, a zdolność rządu do zapewnienia podstawowych usług została poważnie ograniczona. Ta sytuacja gospodarczego i społecznego załamania zmusiła Nauruańczyków do poszukiwania alternatyw i przemyślenia modelu rozwoju. W ostatnich latach Nauru rozpoczęło proces dywersyfikacji gospodarczej, starając się zmniejszyć zależność od zasobów naturalnych i rozwijać nowe rodzaje działalności, które mogą generować dochód i stwarzać możliwości zatrudnienia. Coraz większego znaczenia nabierają takie sektory jak turystyka, rybołówstwo i usługi finansowe, choć nadal stoją przed nimi poważne wyzwania związane z ich konsolidacją i wywieraniem istotnego wpływu na gospodarkę kraju. Jednym z obszarów, w których Nauru poczyniło znaczący postęp, jest system opieki zdrowotnej i edukacji.
Dzięki dochodom generowanym w przeszłości z eksploatacji fosforanów, rząd zainwestował w budowę szpitali, klinik i szkół, starając się zagwarantować ludności dostęp do wysokiej jakości usług zdrowotnych i edukacyjnych. Jednakże stabilność tych systemów opieki społecznej pozostaje przedmiotem stałej troski ze względu na ograniczenia budżetowe i zależność od pomocy międzynarodowej. Władze Nauruanu musiały wdrożyć innowacyjne strategie, takie jak przyciąganie z innych krajów specjalistów z branży ochrony zdrowia i edukacji, aby utrzymać te podstawowe usługi. Innym poważnym wyzwaniem dla struktury społeczno-ekonomicznej Nauru jest niedobór niedrogich i odpowiednich mieszkań. Ograniczona dostępność gruntów i wysokie koszty budowy sprawiają, że wielu mieszkańców Nauru ma problemy z dostępem do godnych warunków mieszkaniowych. Rząd podjął próby wdrożenia programów budownictwa socjalnego i przyznania dotacji, lecz wciąż pozostaje jeszcze długa droga do rozwiązania tego palącego problemu. Oprócz wyzwań wewnętrznych, Nauru zmagało się również z trudnościami w relacjach ze społecznością międzynarodową. Jako mały kraj wyspiarski o niestabilnej gospodarce, Nauru jest w dużym stopniu uzależnione od pomocy i współpracy ze strony agencji wielostronnych i innych krajów. Taka sytuacja zależności wywołała debaty na temat suwerenności i samostanowienia kraju, a także presję na podporządkowanie się planom i warunkom narzuconym przez międzynarodowych darczyńców. Pomimo tych wyzwań Nauru wykazało się niezwykłą zdolnością adaptacji i odpornością, poszukując innowacyjnych sposobów na wzmocnienie swojej autonomii gospodarczej i skonsolidowanie swojej obecności na arenie międzynarodowej. Udział w organizacjach regionalnych, przyciąganie strategicznych inwestycji i rozwijanie nowych gałęzi przemysłu, na przykład usług finansowych, to niektóre ze strategii podjętych przez Nauru w celu zbudowania bardziej zrównoważonej przyszłości. Życie codzienne i zwyczaje. Życie codzienne w Nauru opiera się na ścisłej więzi jego mieszkańców z otaczającym ich środowiskiem naturalnym, od zajęć zapewniających przetrwanie, takich jak rybołówstwo i zbieractwo, po praktyki kulturalne i rekreacyjne. Każdy aspekt życia Nauruańczyków jest głęboko naznaczony ich związkiem z morzem i lądem. Godziny pracy są zazwyczaj elastyczne i dostosowane do warunków atmosferycznych, a harmonogramy zmieniają się w zależności od pory roku i potrzeb każdej działalności gospodarczej. Wielu Nauruańczyków łączy różne zawody, od rybołówstwa i rolnictwa po zatrudnienie w sektorze publicznym lub usługach, starając się w ten sposób zdywersyfikować źródła dochodów i wykorzystać możliwości, jakie pojawiają się na wyspie. Mam nadzieję, że podoba Ci się ta treść tak samo jak nam. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym przypomnieć Ci, jak ważne jest dla nas Twoje wsparcie. Jeśli znajdujesz wartość w tym, czym się dzielimy, zachęcam dać nam lajka i udostępnić ten post. Podziel się swoim filmem ze znajomymi i rodziną.
Twoje działanie pomaga naszej społeczności się rozwijać i motywuje nas do dalszego tworzenia treści, które Cię interesują. Zostaw również swoje komentarze poniżej, abyśmy wiedzieli, co myślisz i co chcielibyście zobaczyć w przyszłych filmach. Wasza opinia ma znaczenie fundamentalne dla nas. Oprócz działalności produkcyjnej podstawową rolę w codziennym życiu mieszkańców Nauru odgrywa życie społeczne i wspólnotowe. Tradycyjne uroczystości, takie jak festiwale tańca i muzyki, ceremonie rybackie i spotkania rodzinne są kluczowymi momentami, w których Nauruańczycy zacieśniają więzi i pielęgnują swoje dziedzictwo kulturowe. Solidarność i wzajemne wsparcie to podstawowe wartości codziennego życia w Nauru. Gdy pojawiają się trudności, takie jak choroba, wypadek lub trudności ekonomiczne, społeczność mobilizuje się, aby zapewnić pomoc i opiekę tym, którzy jej potrzebują. Ta sieć wzajemności i współpracy jest niezbędna, aby sprostać ograniczeniom zasobów i wyzwaniom stojącym przed ludnością. Kolejnym istotnym aspektem codziennego życia w Nauru jest znaczenie relacji międzypokoleniowych. Starsi, będący strażnikami tradycyjnej wiedzy, odgrywają kluczową rolę w przekazywaniu umiejętności, historii i wartości młodszym pokoleniom. Wymiana międzypokoleniowa przyczynia się do zachowania kultury Nauru i umocnienia tożsamości społeczności. Lokalna kuchnia odzwierciedla również bliską więź Nauruańczyków z ich środowiskiem. Typowe dania bazują głównie na składnikach morskich, takich jak ryby, skorupiaki i wodorosty, uzupełnianych owocami, warzywami i bulwami uprawianymi na niewielkich poletkach wyspy. Te kulinarne przepisy, przekazywane z pokolenia na pokolenie, są żywym wyrazem tożsamości kulturowej Nauru. Warto zauważyć, że pomimo wyzwań ekonomicznych i społecznych, z którymi zmaga się Nauru, mieszkańcom udało się zachować odporność i optymistyczne nastawienie w obliczu przeciwności losu. Umiejętność adaptacji, solidarność społeczna i duma ze swojego dziedzictwa kulturowego to cechy, które definiują styl życia Nauruańczyków, którzy starają się zachować swój wyjątkowy sposób życia w obliczu ciągle zmieniających się warunków na świecie. Jednym z najbardziej charakterystycznych aspektów codziennego życia w Nauru jest duża waga, jaką przywiązuje się do tradycyjnych zajęć zapewniających przetrwanie. Rybołówstwo, zbieractwo i rolnictwo pozostają podstawowymi filarami gospodarki i zaopatrzenia w żywność mieszkańców wyspy. Tradycyjna wiedza i techniki połowu ryb i nawigacji są przekazywane z pokolenia na pokolenie, co pozwala Nauruańczykom w zrównoważony sposób eksploatować zasoby morskie otaczające ich terytorium. Nawet w czasach współczesnych wiele rodzin nadal praktykuje wypływanie w morze, aby łowić ryby, zarówno w celu zaspokojenia własnych potrzeb, jak i w celu sprzedania nadwyżek. Podobnie zbieranie owoców, bulw i innych roślin leśnych pozostaje w Nauru codzienną czynnością. Nauruańczycy posiadają szeroką wiedzę na temat flory i fauny środowiska swojej wyspy i wykorzystują te zasoby naturalne w celu uzupełnienia swojej diety i urozmaicenia źródeł pożywienia.
Mimo że rolnictwo w ostatnich czasach przeżywa kryzys, nadal odgrywa istotną rolę w życiu mieszkańców Nauru. Na niewielkich działkach uprawia się warzywa, owoce i bulwy, które stanowią istotny element lokalnej kuchni. Oprócz działań zapewniających podstawowe potrzeby bytowe, życie społeczne w Nauru charakteryzuje się celebrowaniem wydarzeń i uroczystości, które wzmacniają więzi pomiędzy członkami społeczeństwa Nauru. Ceremonie takie jak tradycyjne tańce, festiwale muzyczne i spotkania rodzinne są okazjami, podczas których Nauruańczycy spotykają się, aby dzielić się, dobrze się bawić i pielęgnować swoje tradycje kulturowe. Uroczystości te są często związane z ważnymi wydarzeniami w życiu danej społeczności, takimi jak połów określonych gatunków ryb, zbiór pewnych upraw lub upamiętnianie wydarzeń historycznych i religijnych. Wyzwania i transformacje Nauru stoi w obliczu wielu pilnych wyzwań, które wystawiają na próbę odporność i determinację jego mieszkańców. Jednym z głównych wyzwań jest odbudowa i rekultywacja terenów zdewastowanych przez dziesięciolecia wydobycia fosforanów. Niekontrolowana eksploatacja tego cennego zasobu naturalnego doprowadziła do dewastacji środowiska na większej części wyspy. Ogromne kratery, nieurodzajne ziemie i jałowy krajobraz to smutny rezultat tej działalności wydobywczej, która chociaż w przeszłości przynosiła bogactwo, pozostawiła po sobie konsekwencje, które do dziś są odczuwalne w życiu Nauruańczyków. Odzyskanie i rewitalizacja tych zdegradowanych obszarów stała się pilnym priorytetem dla władz i mieszkańców Nauru. W celu przywrócenia delikatnej równowagi ekologicznej wyspy prowadzone są projekty zalesiania, rekultywacji gleby i przywracania różnorodności biologicznej. Jednakże wyzwania techniczne, finansowe i logistyczne związane z tym zadaniem są ogromne i wymagają długoterminowego planowania oraz międzynarodowej współpracy. Innym kluczowym wyzwaniem stojącym przed Nauru jest dywersyfikacja jego gospodarki i poszukiwanie zrównoważonych alternatyw, które pozwolą na zmniejszenie zależności od zasobów naturalnych. Nadmierne wykorzystanie fosforanów i załamanie gospodarcze, które nastąpiło po ich wyczerpaniu, postawiły wyspę w trudnej sytuacji, która zagraża stabilności i dobrobytowi jej mieszkańców. W odpowiedzi na to wyzwanie Nauru podjęło inicjatywy mające na celu rozwój nowych sektorów gospodarki, takich jak turystyka, zrównoważone rybołówstwo i usługi finansowe. Działania te, mimo że stwarzają obiecujące możliwości, wciąż napotykają na poważne przeszkody, takie jak ograniczona infrastruktura, niedobór wykwalifikowanej siły roboczej i konkurencja na zglobalizowanych rynkach. Oprócz dywersyfikacji gospodarczej, Nauru stoi również przed wyzwaniem wzmocnienia systemów opieki zdrowotnej i edukacji, które poważnie ucierpiały w wyniku kryzysu finansowego będącego następstwem załamania się sektora górniczego. Odbudowa i modernizacja tych podstawowych usług publicznych wymaga znacznych nakładów finansowych i współpracy międzynarodowej w kontekście ograniczeń budżetowych i uzależnienia od pomocy zewnętrznej.
Jednym z najpilniejszych i najbardziej złożonych wyzwań stojących przed Nauru są zmiany klimatyczne i ich wpływ na wyspę. Rosnący poziom mórz, erozja wybrzeży i ekstremalne zjawiska pogodowe stanowią bezpośrednie zagrożenie dla przetrwania tego małego państwa wyspiarskiego. Wrażliwość Nauru na skutki zmian klimatycznych jest zwiększona ze względu na ograniczoną powierzchnię tego obszaru i niskie położenie nad poziomem morza. Powodzie, przypływy i coraz silniejsze sztormy zagrażają bezpieczeństwu infrastruktury, mieszkań i źródeł utrzymania ludzi. Aby stawić czoła kryzysowi środowiskowemu, rząd Nauru wdrożył szereg strategii i planów działań, które mają na celu wzmocnienie odporności wyspy. Inicjatywy te obejmują m.in. budowę zabezpieczeń wybrzeża, relokację narażonych na ataki osiedli, dywersyfikację źródeł słodkiej wody i opracowanie systemów wczesnego ostrzegania. Nauru odgrywa również aktywną rolę na forach międzynarodowych, apelując o bardziej zdecydowane działania i wsparcie finansowe, które umożliwią małym państwom wyspiarskim dostosowanie się do zmian klimatycznych i łagodzenie ich skutków. Kluczowymi strategiami wzmacniania głosu Nauru na arenie międzynarodowej były udział w organizacjach regionalnych i współpraca południe-południe. Innym poważnym wyzwaniem stojącym przed społeczeństwem Nauru jest spójność społeczna i integracja różnorodności kulturowej. Obecność pracowników zagranicznych i wpływ obcych kultur wzbogaciły tożsamość Nauru, ale jednocześnie stworzyły napięcia i wyzwania związane z zachowaniem lokalnych tradycji i harmonijnym współistnieniem różnych grup. Władze i społeczność Nauru podjęły działania mające na celu wdrożenie polityk i programów promujących dialog międzykulturowy, wzajemny szacunek i integrację wszystkich grup społecznych. Inicjatywy takie jak edukacja dwujęzyczna, festiwale wielokulturowe i projekty rozwoju społeczności mają na celu wzmocnienie więzi społecznych i ochronę bogactwa kulturowego wyspy. Życie w Nauru jest mikrokosmosem wyzwań, odporności i nadziei. To historia, która rozgrywa się na małej wyspie położonej na środku rozległego Oceanu Spokojnego. Mając powierzchnię zaledwie dwadzieścia jeden kilometrów kwadratowych, Nauru jest jednym z najmniejszych państw na świecie, ale jego historia, kultura i siła jego mieszkańców czynią go miejscem o ogromnym znaczeniu i pięknie. Od białych piaszczystych brzegów i krystalicznie czystych wód, po bujną tropikalną roślinność, Nauru oferuje oszałamiający krajobraz, który oczarowuje każdego, kto ma szczęście je odwiedzić. Jednakże za tym naturalnym pięknem kryją się wyzwania, które naznaczyły historię i przyszłość tego wyspiarskiego narodu. Przez dziesięciolecia Nauru opierało swoją działalność na wydobyciu fosforanów, naturalnego zasobu, który przyniósł wyspie bogactwo, ale jednocześnie uczynił ją podatną na zmiany gospodarcze i środowiskowe.
Rozległe wydobycie fosforanów odcisnęło piętno na krajobrazie i gospodarce, a gdy zasoby się wyczerpały, Nauru stanęło w obliczu bezprecedensowego kryzysu gospodarczego i środowiskowego. Kryzys zmusił wyspę do poszukiwania alternatyw ekonomicznych i przemyślenia swojej przyszłości. Zrównoważona turystyka, rybołówstwo i rolnictwo ekologiczne stały się nowymi możliwościami dywersyfikacji gospodarki i zmniejszenia zależności od fosforanów. Jednak działania te również napotykały na trudności, począwszy od braku infrastruktury, aż po globalną konkurencję. Pomimo tych przeszkód, Nauruańczycy wykazali się niezwykłą zdolnością adaptacji i wytrwałością. Społeczność zjednoczyła się, aby stawić czoła wyzwaniom, znaleźć kreatywne rozwiązania i wspierać się nawzajem w trudnych chwilach. Solidarność i poczucie wspólnoty były podstawą przetrwania i rozwoju Nauru. Ochrona środowiska stała się również kluczowym priorytetem dla przyszłości wyspy. Prowadzone są działania na rzecz ochrony i odbudowy, których celem jest ochrona unikalnej bioróżnorodności Nauru, odbudowa zniszczonych ekosystemów i promowanie zrównoważonych praktyk zarządzania zasobami. Wyspa stara się znaleźć równowagę między rozwojem gospodarczym a ochroną środowiska naturalnego, co czyni ją tak wyjątkową. Edukacja i służba zdrowia to kolejne obszary, nad którymi Nauru pracuje nad poprawą. Inwestycje w infrastrukturę edukacyjną i programy zdrowotne mają zapewnić wszystkim Nauruańczykom dostęp do wysokiej jakości edukacji i odpowiednich usług opieki zdrowotnej. Działania te mają kluczowe znaczenie dla dobrobytu i przyszłego rozwoju wyspy oraz jej mieszkańców. Wkraczając w przyszłość, Nauru stara się również zacieśniać więzi ze społecznością międzynarodową. Współpraca regionalna i międzynarodowa odgrywa kluczową rolę w rozwoju wyspy, zapewniając dodatkowe wsparcie i zasoby umożliwiające rozwiązywanie wspólnych problemów oraz promowanie zrównoważonego i sprawiedliwego wzrostu. Ostatecznie historia Nauru jest historią odporności i nadziei. Pomimo wyzwań, Nauruańczycy patrzą w przyszłość z determinacją i optymizmem, wiedząc, że każdy krok naprzód jest krokiem w stronę lepszego jutra. Pośród przeciwności losu życie w Nauru rozkwita, przypominając nam o zdolności ludzkiego ducha do pokonywania przeszkód i tworzenia lepszej przyszłości. Podsumowując, historia Nauru stanowi inspirujący dowód siły ludzkiego ducha i zdolności społeczności do stawiania czoła wyzwaniom i rozwoju nawet w najtrudniejszych czasach. Na tej małej wyspie na Pacyfiku życie toczy się dalej, naznaczone odpornością, solidarnością i nadzieją na lepszą przyszłość. I dochodzimy do końca kolejnego niesamowitego filmu razem. Zanim się pożegnamy, chcę wyrazić moje szczere podziękowania za wasze nieustające wsparcie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam do zasubskrybowania kanału, jeśli chcecie kontynuować odkrywając fascynujący świat, którym się tutaj dzielimy. Pamiętaj, aby dać kciuka w górę, jeśli spodobał Ci się film i udostępnić go tym, którym Twoim zdaniem również może się spodobać.
Nie zapomnij włączyć dzwonka powiadomień, aby niczego nie przegapić którykolwiek z naszych nadchodzących filmów. Dziękujemy, że jesteś częścią tej społeczności. Do zobaczenia w kolejnym filmie.